Tak, na pewno. Myślę, że trzeba spojrzeć na to przez pryzmat dwóch spotkań, bo i w pierwszym mieliśmy swoje szanse i dzisiaj dobrze zaczęliśmy, mieliśmy swoje szanse. Szkoda, że tak to się potoczyło, szkoda, że w pewnym momencie stanęliśmy. Odpadamy dzisiaj z Ligi Mistrzów i na pewno to nie jest dla nas łatwy dzień.
Tak, no, trzeba na pewno spojrzeć na to spotkanie dzisiaj dwojako, tak? Myślę, że zaczęliśmy dobrze. Dzisiejszy mecz, tak naprawdę konstrukcja dzisiejszego meczu i naszej gry to była taka, powiedziałbym, transakcja wiązana, tak? Wiedzieliśmy, że musimy zrobić dwie rzeczy. Dobrze zagrywać, mocno zagrywać, odrzucić przeciwnika od siatki, a później popracować mocno trójblokiem, popracować dobrze w obronie. I udawało nam się to w pierwszym secie. Mieliśmy naprawdę sporo kontr i tak nie wykorzystaliśmy wszystkich, a wygraliśmy seta 3 punktami. Niestety zabrakło nam tej regularności w kontrataku na przestrzeni całego meczu i byliśmy po prostu słabsi siatkarsko dzisiaj od drużyny z Kazania. I w zasadzie to tyle. Mówię, ciężko się gra z nożem na gardle, bo widać, że brakowało nam w tym kontrataku takiego spokoju, cierpliwości. Kiedy broniliśmy piłkę, bardzo szybko spieszyliśmy się, żeby tą piłkę szybko gdzieś rozegrać i mocno zaatakować, a szkoda, że sobie nie zagraliśmy troszeczkę więcej, spokojniej, cierpliwiej, pograć gdzieś tam z blokiem. Myślę, że za szybko chcieliśmy pewne rzeczy osiągać i wdać się w taką walkę na gołe pięści z przeciwnikiem. No i tak jak mówię, przeciwnik był na pewno dzisiaj lepszy. Myślę, że w kilka razy gdzieś tam przełamał nas zagrywką i dlatego zasłużenie dzisiaj z nami wygrał. Na pewno było nas lepszą drużyną.
Tak, odpadliśmy z Pucharu Polski, odpadliśmy z Ligi Mistrzów, więc teraz pozostaje nam myśleć tylko i wyłącznie o polskiej lidze i na pewno możemy obiecać, że tam zrobimy wszystko, żeby zdobyć Mistrzostwo Polski.
Tak, mamy przed sobą play-offy i rzucimy teraz wszystkie siły na pewno na te rozgrywki. Zostało nam tak naprawdę kilka meczów do rozegrania w tym sezonie i chcielibyśmy skończyć z medalem na szyi. Na pewno zrobimy wszystko, żeby tak było. Dla nas teraz tak naprawdę kończy się ten maraton grania co 3 dni i mamy chwilę czasu, żeby odpocząć, chwilę, żeby popracować i wierzę, że przygotujemy się jak najlepiej do play-offu.
Tak, super było zagrać przed publicznością. Na pewno to są inne emocje i mam nadzieję, że wkrótce i w polskich salach tak to będzie wyglądało.